Igrzyska Azjatyckie dwa tysiące dziesięć. Mecz Kataru z Uzbekistanem. Fahad Khalfan przyjmuje piłkę i strzela na pustą bramkę w słupek.
믿기지 않는 상황이 펼쳐졌습니다.
Nikt na stadionie nie miał pojęcia, jakim cudem Katarczyk tego nie wykorzystał. Umówmy się, z takiej odległości nawet ja bym trafił. Ale Khalfan nie jest jedynym, który po tej akcji najchętniej zapadłby się pod ziemię. Witajcie, z tej strony Konrad Szymański. Dziś poznacie więcej sytuacji, w których nie zawsze wszystko szło po myśli piłkarzy. Zbliżamy się do dwustu tysięcy widzów, zatem nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. A teraz poznajmy kolejnych nieszczęśników. Na początku kwietnia bieżącego roku Choupo Moting przebił wyczyn Katarczyka. Zawodnik P S G zamiast wbić piłkę do bramki, dosłownie zatrzymał ją na linii, trafiając w słupek. Zapytany o to, dlaczego tak się zachował, Kameruńczyk powiedział, że trudno to wytłumaczyć. Na początku myślałem, że Nkunku mi poda, ale strzelił. Pomyślałem, że obrońca zatrzyma piłkę. Jednak gdy trafiła do mnie, zastanawiałem się, czy jestem na spalonym. Wszystko działo się tak szybko, że doszło do takiej sytuacji. Ale żeby nie było samych pudeł, zajrzyjmy do Anglii. Tam w dwa tysiące szesnastym roku Shane Duffy popisał się dwoma trafieniami. Niestety, samobójczymi. Najpierw w czternastej minucie meczu po niefortunnym nabiciu. A sześć minut później Irlandczyk popisał się pięknym wykończeniem akcji głową. Jakby tego było mało, w dziewięćdziesiątej piątej minucie dostał drugą żółtą kartkę, przez co musiał zejść z boiska. Kilka tygodni wcześniej równie kuriozalnym swojakiem odznaczył się Sammy Ndjock, bramkarz Minnesota United. A skoro jesteśmy przy bramkarzach, to warto przypomnieć nieudany drybling Artura Boruca w meczu z Arsenalem z dwa tysiące trzynastego roku.
Now, I've got no words. I don't know what he's trying to do here.
What is he trying to do? What you were saying earlier, which is keep possession.
He's got plenty of opportunity to clear the ball there, but then he gives him another opportunity there. Oh, then.
Daruję sobie inne wpadki Boruca czy Kuszczaka, o których pewnie napiszecie w komentarzach. O tym, że warto być uważnym do samego końca, przekonał się marokański bramkarz Khalid Askri.
بمعمر والعسكري، بمعمر في التنفيذ يضيع بالفعل لاعب شاب الثقة، والحكم يأمر بإعادة تنفيذ الضربة الترجيحية. هنا هنا الإعادة، كرة لعبت وعادت لمرمى الحارس خالد العسكري.
Znacie to niezręczne uczucie, gdy podajecie komuś dłoń, a ze strony tej osoby nie ma żadnej reakcji? Właśnie tego doświadczył Benatia na ceremonii wręczenia pucharu.
Nein, bei Juventus spielt er eine ganz zentrale Rolle. Ja, er braucht das Vertrauen des Trainers. Also wenn Er kein Selbstvertrauen hat, dann wird es.
Podobnie było na mundialu w Brazylii, gdy sędzia Joe Fletcher myślał, że jeden z oficjeli chce się z nim przywitać. Świadkiem tego zdarzenia był Iker Casillas.
Towards a date with destiny. It's almost unthinkable, isn't it, that they could go out of the World Cup on day seven.
Koniec końców dłoń została uściśnięta. Inaczej było w przypadku Stevena Gerrarda, jednego z małych fanów Chelsea.
Little monkey goes to shake hands with Gerrard and then gives it that. Let's have another look at that. One of the greatest players in the world. No, and also, sorry, a third time, he gives him a cheeky little wink then.
Na pewno kojarzycie poślizgnięcie Gerrarda, które pogrzebało szanse Liverpoolu na zdobycie Mistrzostwa Anglii.
Finishes of all people, Steven Gerrard.
Może nie w takich okolicznościach, ale jeszcze bardziej spektakularnie potknął się Yorleys Mena, kolumbijski napastnik.
Está Yorley Mena, al otro lado, solo cuero. ¡No le soples! Pero del hombre invisible. Fue foul, pero del hombre invisible.
Wydawać by się mogło, że Zlatan potrafi wszystko najlepiej, a przynajmniej taki wykreował sobie wizerunek. Jednak nawet najlepszym zdarzają się wpadki. Prawdziwym specem od strzałów raboną jest Erik Lamela. Argentyńczyk nieraz popisywał się takim zagraniem. Takiej techniki z całą pewnością może pozazdrościć mu David Dunn, były piłkarz Birmingham. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcam Was do przesłuchania mojego piłkarskiego podcastu na Spotify. Wystarczy, że wyszukacie tam historie z boiska i przed Wami ukaże się kilka naprawdę interesujących historii na temat futbolu. To samo znajdziecie na YouTube. Właśnie teraz wyświetla Wam się nowy odcinek na ekranie. Ja Wam dziękuję za dziś i do zobaczenia następnym razem.